Dobra, już pozdrawiam. Szanowni Państwo, miałem telefon. Telefon o pozdrowienie Mateusza z Koszalina
A co ty kurwa? Córa kurwa będzie skakała do nas.
i tak dalej, proszę Państwa.
Co ty mi kurwa czapkę?
Halo, słucham. Dzień dobry.
Majorska? Co ty kurwa tutaj?
Dobrze, pozdrowię. Szanowny Państwo, chcę pozdrowić pana Michała z Księżyna.
Major.
Halo? Halo? Tak?
W drugą.
W drugą, prosto.
To?
Halo?
Jesteście kurwa ogółem zajebiści. Tutaj nikt nie będzie tańczył.
Halo? Tak?
Kogo rozjebać?
Tak?
Tego? A co? Prezydentem?
Proszę pana, ale trzeba, proszę pana, nie na konto, tylko proszę pana przelew albo pocztą, albo proszę pana tym,
Co kurwa ci jemne kurwa w bani?
na pocztę.
Chcesz zobaczyć? Jak się wali? Chcesz dzwoń.
Dziękuję bardzo, że uderzyłeś. Nie chcę. Wyłącz to. Wyłącz to. W tej chwili. W tej chwili wyłącz. Nie chcę.
To major jest.
Nie chcę. Niech mnie zabije.
Ja będę
Niech on mnie zabije.
Ja będę.
Niech on mnie zabije. Widzisz, jak pogadał? Że mnie uderzył.
Obrażasz mnie. Jak obrażasz, to źle. Pamiętaj.
Możesz zabić mnie. Chcesz powiesz to? Prędzej zabij. Ja nigdy nie zostałem uderzony.
Tak, halo?
Nigdy.
No, dzień dobry.
Nie chcę znać ciebie.
Tak, trzeba... Ja robię porządek.
Zabić jego. Zacznij ode mnie porządek.
Nikt nie będzie mi kurwa straszył.
A ty tylko się śmiejesz.
Nie. Nie.
Śmiej się dalej, Pawle. Dziękuję bardzo tobie. Nie chcę.